Trzeciego i czwartego grudnia blisko dwustu wystawców wzięło udział w dziewiątej edycji jarmarku na Nikiszu. Tłumy gości przybyły zakupić nietuzinkowe towary. Jarmark zorganizowało Stowarzyszenie Fabryka Inicjatyw Lokalnych.
Ludzi jest mrowie, e, chociaż impreza nie jest tak naprawdę mocno promowana. Sama marka, myślę, robi swoje. To dziewiąty jarmark i te poprzednie były fajne, więc ten też, jak widzicie, jest całkiem niezły. Jak zajrzycie na te wszystkie stanowiska, to widzicie, że te produkty są, ja to zawsze gadam, że one są robione sercem, a nie rękami, tak? I ich ceny wcale nie są takie odstraszające, a naprawdę to są caceńka, tak? To, to jest coś, czego nie dostaniecie w sklepie czy w internecie.
Mamy wianki, mamy bombki, Mikołaj jeszcze się znajdzie, także dla każdego coś, coś fajnego.
Co roku tylko i wyłącznie rękodzieło. Część szytych ozdób z polaru, część takich stricte ozdób na stół świąteczny, bombki, choineczki, stroiki ze świecami. Ja jestem tutaj stąd z Nikisza. To jest rewelacyjna impreza i osobiście uważam, że ona powinna cały tydzień trwać. <laughs> Przynajmniej. Bo wydaje mi się, że na jarmarkach powinno być rękodzieło, a jest wiele takich jarmarków, na których, no nie ukrywajmy, jest sporo chińszczyzny. Natomiast u nas ten jarmark, tutaj jednak organizatorzy dbają o to, żeby on był naprawdę jarmark, gdzie wystawiają się rękodzielnicy.
Mam wyroby ceramiczne, ręcznie robione z pracowni, wszystkie z autorskiego projektu, także zapraszam na zakupy. W zasadzie klasyka, renifery, domki lampiony, różnego rodzaju ozdoby, aniołki, bombki.
Dzisiaj mamy grzane wino, szpecle, kołocz z posypką, nasze pierniki. Co chcecie. Bardzo fajnie, blank dużo ludzi. No warzymy, pijemy wino i cieszymy się życia. <laughs>
Jak zwykle przy okazji jarmarku nie zabrakło sceny muzycznej oraz atrakcji dla dzieci. Tradycyjnie pojawiła się karuzela wiedeńska, a dla fanów Nikiszowca przygotowano wycieczki z lokalnym przewodnikiem.